Siemanko, dziś taki krótki filmik, robię sobie hamulce w Audi A cztery B sześć, ponieważ klient po trasie przyprowadził do mnie autko i chciał właśnie, żebym mu zrobił całe hamulce, bo na trasie zablokowały mu się te hamulce, za, y, wypadł po prostu klocek. Zresztą zobaczcie, y, już tłoczek tar o tarczę, wbijał się po prostu w nią. No, widać, że klient długo jeździł, aż się iskrzyło na grubo. No ale mniejsza z tym. Auto zostało scholowane przez jakiś inny warsztat. Został zregenerowany zacisk. No i tak sobie rozbieram i patrzę i nie dowierzam. Co tu zostało zregenerowane? Tarcze stare, klocki z odzysku jakieś. Tłoczek ten sam co tarł, ale czegoś tu jeszcze cholera brakuje. Gdzie jest osłona? Przecież zobaczcie, ile tam piachu napierdziela. Przecież jak to ma prawo działać? Przecież to się zaraz zatrze. No i wytłumaczcie mi, o co tutaj chodzi. Co tu zostało zregenerowane? No bo ja nie wiem. Klient za to zapłacił no kosmiczne pieniądze, a tu nie zostało nic zrobione. Co ktoś po prostu wcisnął tłoczek, założył jakieś klocki z odzysku na tą starą tarczę. Także no nie wiem, nie wiem, co mam w ogóle o tym sądzić. No bo to brak słów po prostu. A co jeszcze lepsze, klient właśnie mi mówił, że miesiąc wcześniej to auto w ogóle przeszło przegląd techniczny. I na przeglądzie technicznym nikt się do niczego nie przyczepił, wręcz przeciwnie. Hamulce były bardzo dobre, siła hamowania była kosmiczna. No kosmicznie to musiały iść iskry po prostu z tych hamulców, dlatego były tak dobre. Napiszcie w komentarzach, czy też mieliście takie sytuacje. No bo no szkoda mi klienta, po prostu wybulił kupę siana i dalej musi wsadzić kupę siana, żeby po prostu to działało. No bo no tarcze nowe, trzeba klocki nowe. No piastę wyczyściłem tutaj. Prowadniczki też już w miarę się poruszają, bo też stały dębowo. No ale no trzeba ten zacisk zregenerować, przecież to trzeba wszystko wyciągnąć, wyczyścić. Tłoczek na pewno nowy. Chociaż nie wiem, czy tam już co będzie co regenerować, po prostu chyba trzeba będzie wrzucić drugi zacisk. Nie wiem, czy to nie wyjdzie taniej, muszę po prostu zobaczyć, co tam się dzieje pod tym. No bo to jest normalnie za, no kryminał za to. No dobra, nie przedłużam, tyle w temacie, cześć.